Cześć kochani! Dzisiaj specjalnie dla Was ćwiczenia poprowadzi Bacuś, to już nie ja.
Już się nie mogę doczekać, a Wy? Proszę o muzykę i zaczynamy. Zaczynamy od biegu w miejscu, taka mała rozgrzewka. Jeszcze chwileczkę. Dobrze, przechodzimy do dziesięciu przysiadów. I mamy dziesięć. I teraz robimy dziesięć pajacyków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Mamy pajacyki zrobione, to teraz machamy rączkami. Pięć razy do przodu, trzy, cztery i pięć. I pięć razy do tyłu, cztery i pięć. I druga rączka. Pięć razy do przodu, dwa, trzy, cztery i pięć. I pięć razy do tyłu. Dwa, trzy, cztery i pięć. Super. Teraz krążymy bioderkami. I w drugą stronę. Super. No to teraz jeszcze przyciągamy nogę do klatki piersiowej. Super. I zostało nam ostatnie ćwiczenie. Będziemy prasować spodnie. Czyli musimy tak rączką przesuwać po nodze. W jedną i w drugą stronę. Super, kochani. Dzisiaj bardzo krótka, krótki trening. Zapraszamy Was na warsztaty.
Dzisiaj zrobimy coś z rolek po papierze toaletowym. Szkoda ich czasem wyrzucić, bo można zrobić na przykład minionka albo liska, albo pomysłów jest dużo więcej. Czego potrzebujemy? Na pewno rolek po papierze toaletowym, kolorowy papier. Dzisiaj mi będzie potrzebny biały, czarny, pomarańczowy i niebieski. Przydadzą się farbki plakatowe, marker, nożyczki, klej i pędzelki. Zaczynamy. Najpierw może zrobimy minionka. <clears throat> Żeby go zrobić, bierzemy naszą jedną rolkę. Na razie pędzelki sobie otworzę. Bierzemy nożyczki i musimy mu zrobić brzuszek, plecy i wszystko, co niebieskie, musimy na razie przykleić. Odmierzamy sobie kawałek mniej więcej takiej szerokości, tak do połowy naszej rolki. Wcinamy jeden, drugi taki sam. Potrzebujemy jeszcze czterech cienkich pasków. Dobrze. Ja sobie je przetnę na pół i mam już cztery. Teraz to wszystko przyklejamy do naszej rolki. Wystarczy zwykły klej. Jedno przyklejamy z przodu, drugie mniej więcej tak, żeby było za tym, z tyłu.
To będzie nasz brzuszek.
Mhm. Dobrze. I jeszcze paseczki nam zostały. Jeden jest na górze, drugi na dole.
Ja bardzo lubię bajkę Minionki. A wy? Dajcie znać w komentarzach.
Ja też lubię, bo są śmieszne.
Prawda?
Mhm. I zawsze psocą. <laughs>
To tak jak my.
Ja nie, mów za siebie.
No dobra. Czasami się zdarzy.
Tak, na przykład jak dzieciom chciał śniadanie zjeść. Widzieliście kiedyś? Ja widziałam.
No,
Bacuś siadał do stolika i zabierał <laughs> dzieciom śniadania.
no byłem głodny.
Naprawdę. No, ale owce powinny jeść chyba trawę, a nie śniadanka, takie kanapki albo takie rzeczy.
Ale ja zabierałem marcheweczkę.
Nieprawda. Zabierałeś też desery. Dobrze, ja już zrobiłam. Teraz resztę będziemy malować na żółto, ale najpierw przykleję sobie jeszcze oczko, bo później będzie ciężko przykleić na kartkę. Więc wycinam sobie kółeczko, smarujemy klejem, przyklejamy o mniej więcej w ten sposób. A teraz resztę musimy pomalować na żółto.
Gotowe minionki możecie nam wysyłać, to bardzo chętnie z panią Natalią pooglądamy.
Mhm. My chyba później się pobawimy z Bacusiem minionkami, bo trochę nam się nudzi. Serio.
Tak, bez was jest strasznie nudno tutaj.
Albo ulepimy bałwana.
Bardzo dobry pomysł. Jest tyle śniegu.
O. Musicie do nas przyjechać. Wiecie? Będziemy lepić bałwany, jeździć na sankach. Jest super.
A bez dzieci tak strasznie pusto tutaj.
Wiem, Bacusiu. Już prawie. Starajcie się nie pomalować niebieskiej karteczki, tylko to, co szare.
Dobrze, mój minionek już jest żółty. Zostało mi jeszcze zrobić mu okulary. Ja robię minionka z jednym okiem, jak chcecie, możecie zrobić z dwoma. To od Was zależy. Dorysowujemy wokół naszego białego oczka takie czarne okularki. Jeszcze na środku oczka zrobię kropkę. Mamy już oko. I jeszcze okulary pojadą dookoła.
Ale to będzie ładny minionek.
Mhm. Będziemy mieć już dwa. Minionek, jak widać, gotowy. Więc teraz zabieramy się za liska. Bierzemy drugą rolkę po papierze. Tylko poczekajcie, posprzątam sobie. Dobrze, ten sobie ucieka do drugiego minionka. Niech sobie stoją razem. Teraz robimy kolegę dla liska. Mam już moją rolkę. Musimy ją całą obkleić pomarańczowym papierem. Dobrze? Żeby to zrobić, potrzebujemy kawałka papieru. Może być taki. Musimy sobie go mniej więcej wymierzyć. Mój jest trochę za szeroki, więc kawałeczek muszę odciąć. Kleimy sobie na początku i owijamy całą rolkę. Teraz kleimy sobie na końcu. O. Jest pomarańczowa. Musimy mu dorobić jeszcze resztę. Zrobimy mu uszka. Żeby je wyciąć, złóżcie sobie pomarańczową kartkę na pół i wytnijcie dwa trójkąty. Zaraz Wam pokażę jakie. Widzicie, mniej więcej takie. Na razie je zostawimy. Jeszcze potrzebujemy ogonka. On musi być trochę dłuższy.
Będzie taki lisek łokomczuszek, taki łokomczuszek jak ja.
O nie, oby nie. <laughs> O, mniej więcej takiego kształtu potrzebujemy. Tylko tutaj na końcu musimy sobie przykleić jeszcze białą karteczkę.
Odcinamy. Z jednej strony robimy sobie ząbki. Dobrze. Teraz ten biały kawałek przyklejamy tak mniej więcej do jednej trzeciej ogonka. Teraz zobaczcie. Jak widzicie, wystaje mi tutaj biały kawałek. To wszystko odcinam. I nasz ogonek gotowy. Czego jeszcze potrzebujemy? Brzuszka dla naszego liska. Odcinamy taki kawałek mniej więcej też do jednej trzeciej wysokości naszej rolki. I musimy tutaj wyciąć, to będzie troszeczkę trudniejsze, bo tutaj musi być brzuszek i muszą być tak jakby takie policzki naszego liska. Jeśli Wam nie wyjdzie za pierwszym razem, to się nie smućcie, próbujcie dalej, albo niech Wam pomoże ktoś dorosły. Dobrze, ja mam coś takiego. Teraz przyklejam sobie już wszystko. Proszę. Jeszcze uszka. Uszka musimy przykleić od środka. No i za mało kleju.
Też bym chciał tak ładnie robić, jak to robi pani Natalia.
Mhm. Jak widzisz, dzisiaj moje uszka nie chcą się trzymać naszej rolki, tylko wolą się przykleić do moich palców. <laughs>
Twoje palce chcą mieć uszka?
Aha, niestety. Dobrze, udało się. Jeszcze ogonek.
Ogonek musi być z tyłu, będzie go widać tylko na boczku. I jeszcze chyba brakuje nam oczek. Oczka już zrobiliśmy wcześniej, więc wycinamy dwa białe kółeczka. Dobrze. I dwa czarne kółeczka, troszeczkę mniejsze. Muszę troszeczkę wyrównać. Dobrze. Przyklejamy nasze czarne kółeczka na białe. No, jeszcze drugie. I teraz przyklejamy oczka naszemu liskowi. I mamy coś takiego. O, mi ogon odpadł. I jeszcze brakuje mu noska, więc mu już dorysujemy. Bierzemy marker, rysujemy nosek na tej białej karteczce, którą wycinaliśmy, o tu przyklejaliśmy. Mamy nosek i jeszcze dorysujemy buzię i lisek gotowy.
Ale śliczny.
Tak, będziemy się mieć czym bawić. Dziękujemy Wam bardzo, kochani, że nas oglądaliście, że byliście z nami. Mam nadzieję, że niedługo nam się uda zobaczyć.
Dziękujemy również naszej kochanej Madzi, bez której nie moglibyśmy się tutaj spotykać.
Tam siedzi. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich ciepło. Widzimy się kiedyś w bacówce na pewno.
Do zobaczenia!
Pa!